Koszykarze M U K S osiemnaście jedenaście Unia Tarnów przegrali siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt cztery z Regisem Wieliczka w ramach dziesiątej kolejki trzeciej ligi. Gospodarze po meczu nie ukrywali zdenerwowania z pracy sędziów, którzy tego dnia popełniali sporo błędów.
Trochę jestem zdenerwowany, tak? Nie chcę tu powiedzieć jakichś słów, które bym później żałował, bo jestem raczej spokojnym człowiekiem. Przespaliśmy trochę pierwszą, pierwszą połowę. Trochę za mało było walki z naszej strony. Później ta walka była, tylko że panowie arbitrzy nie pozwolili nam walczyć dzisiaj. To jest moje zdanie, jeżeli chodzi o ten mecz. Tak jak powiedziałem, troszkę nasza wina w pierwszej połowie, w drugiej winy, gdzie chcieliśmy walczyć, chcieliśmy, podjęliśmy walkę, byliśmy zespołem, który zaczął dominować, odrobiliśmy straty. Nie wiem, nie wiem czemu. Ten mecz powinniśmy wygrać, niestety przegraliśmy go. Z jednej strony sędziowie mają dużo do pisania, z drugiej strony my złożyliśmy już protest, bo tak jak powiedziałem, no nie chcę tutaj na, na gorąco, wolałbym przeanalizować, ale widzieli panowie sami, żeśmy przeanalizowali dwie ostatnie czy trzy ostatnie akcje i w każdej akcji przeciwnicy popełnili błąd, a akcje były zagwizdane na ich korzyść. No szkoda, bo teraz mamy dwa bardzo ciężkie wyjazdy do, do Uniwersytetu Rolniczego i do Limanowej. Bardzo dobre zespoły, a jak widzicie po tym meczu jedziemy bez trzech kluczowych zawodników, no, bez czterech.
Drużyna M U K S osiemnaście jedenaście Unia Tarnów spadnie po tej kolejce na trzecie miejsce w tabeli trzecioligowców.